Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Veto. Dzisiaj Albert Rokicki. Cześć, witamy Cię bardzo serdecznie. Będziemy rozmawiali oczywiście o polskiej giełdzie i sytuacji też na amerykańskiej giełdzie, bo jesteśmy w trakcie, że my jeszcze nie wiemy, jakie będą wyniki wyborów. Na razie jest liczenie głosów, więc dzisiaj o tym porozmawiamy i trzy typy na trzy miesiące. Webinar, który zrobiłeś, to teraz rozwiniemy i pokażemy tutaj aktualne wykresy i pogadamy sobie o tym. Więc zapraszamy Was wszystkich do oglądania i lajkowania, udostępniania dalej swoim znajomym. Cześć Albert, witamy Cię.
Cześć, cześć Maciek. No nie wiem, czy będę w stanie tak szybko mówić jak ty. <laughs> Miałem wrażenie, że przebijana jest taśma, także gratuluję dykcji dobrej.
Trzeci wywiad, więc już jestem w stanie flow, wiesz, nagrywania.
Okej, okej. Tak, ja mam taki cykliczny format, trzy typy na trzy miesiące i żeby było jasne, ja ten webinar już opublikowałem tak. ponad tydzień temu. Najpierw on był dostępny dla subskrybentów Longterm oczywiście, no i te trzy typy, może przejdźmy do konkretów, to jest Ten Square Games, Biomet Lublin i Mennica Skarbowa.
Mhm, dobra.
I co ciekawe, dwa podmioty z tej trójki, czyli Mennica Skarbowa i Biomet, to są te same typy, które były w poprzedniej edycji, czyli te, które ja poleciłem, czy poleciłem, no zaproponowałem w połowie lipca. I teraz zdecydowałem się również w październiku, w połowie października ponowić właśnie ten, ten nazwijmy to, sugestię, czy tam pomysł inwestycyjny i zaproponowałem właśnie Mennicę Skarbową i Biomet, natomiast rozczarowujący Brand dwadzieścia cztery zamieniłem na Ten Square Games, czyli spółka gamingowa, ale spółka gamingowa z tego segmentu, w której ja akurat nie jestem specjalistą i szczerze powiem, nie jestem wielkim fanem, bo właśnie gry mobilne, czyli nie, nie wiem, czy grasz na, na smartfonie sporo, ale jest to bardzo dochodowe, bo to Ten Square Games, czy Boombit, czy, czy inni producenci właśnie tych, tych gier mobilnych, to są bardziej agencje marketingowe.
Mhm. Ja nie, ja nie, bardzo mało.
One muszą dużo puszować te, te gry, prawda? No, mam, mam tu na myśli po prostu reklamę na Facebooku, na, w Google, w Google Ads.
A żeby ludzie ściągnęli tą aplikację.
Żeby pobrali, to, się, to, to, są, to są gierki, które się pobiera w setkach milionach nawet sztuk i chodzi o to, żeby potem zmonetyzować te gry na, na podstawie mikropłatności, tak?
Mhm.
Czyli, czyli po prostu jeżeli jest phishing,
Jakiś freemium, że coś dokupujesz sobie super mieczyk plus pięć do ataku w danej grze.
dokładnie tak, tutaj w przypadku Ten Square Games to jest Fishing Clash, to jest symulator łowienia ryb, no i tam taka wędka to podobno potrafi kosztować siedemdziesiąt złotych. Ja byłem w szoku, bo myślałem, że tam może, nie wiem, dolara, dwa dolary się wydaje, ale tutaj siedemdziesiąt złotych to no niemalże dochodzi do tych realnych cen, prawda, gdzie byśmy chcieli na ryby na przykład się wybrać, byśmy <laughs> musieli sobie kupić wędki, no podobne koszty. E, więc zarabiają naprawdę nieźle, bo zarobili w drugim kwartale samym dwadzieścia pięć milionów złotych na czysto wobec trzynastu milionów, trzynaście przecinek jeden w zeszłym roku, czyli no to jest spółka z dynamiką plus sto procent zysku netto. Jeżeli chodzi o przychody, to te przychody w trzecim kwartale są szac-, wstępne szacunki podane sto siedemdziesiąt siedem milionów złotych wobec sześćdziesięciu ośmiu w analogicznym okresie roku ubiegłego, to jest plus sześćdziesiąt osiem, plus sto sześćdziesiąt procent, przepraszam, plus sto sześćdziesiąt procent na samych przychodach.
Okej.
No i tu trzeba przyznać, no, sobie, sobie jasno powiedzieć, że to nie jest taka rentowność jak w przypadku tych tradycyjnych gier, no bo z tych przychodów no to piętnaście procent to jest ten zysk netto, co w przypadku na przykład C D Projektu, eleven bit, no to nawet dochodzi do pięćdziesięciu procent, no ale tu powtarzam, tu się ładuje bardzo dużo w reklamę i się wyciska z tego gracza, wiesz, jak, jak z cytryny.
Jak już będzie, jak już gra, to trzeba wtedy go kręcić i, i z jednego gracza po prostu większy dochód ma być, tak?
Tak, tak. I to wiadomo, to jest wszystko policzone, tak jak w agencji marketingowej, liczy się na tych takich big whales, czyli takie, y, oni się starają pozyskać wielorybów jak najwięcej i taki wieloryb potrafi kilkaset tysięcy dolarów w skali roku nawet y, przehulać właśnie w takie, w takie gierki. To, to już no, naprawdę rekordziści.
Mhm, mhm. To jest termin, termin z, z pokera też tam był, te whalesy tam są, z kryptowalut tak samo, wieloryby.
Właśnie te, tak, i to jest procent może, tak, takich osób, które sporo płacą, ale to wystarcza, żeby zarabiać dwadzieścia pięć milionów złotych.
Mhm. Jak już marzy
Na razie mówi się, że Ten Square Games jedzie na jednej grze, tak jak mówiło się o C D Projekcie, że to jest spółka jednej gry, także Wiedźmin trzeci to, to ciągnie.
Wiedźminowe.
Tak tutaj analogicznie takim Wiedźminem trzy smartfonowym jest Fishing Clash, no bo generuje dziewięćdziesiąt dwa procent przychodów. Więc to też był powód, dla którego ja byłem sceptyczny do tej, do tej spółki, no ale teraz wchodzi w tak zwanym soft launchu, czyli oni testują na, na wybranych rynkach taki, taka gra jak Flip My House, czyli troszeczkę pod House Flippera tam się pozycjonują.
Mhm, mhm. Idealnie, jak zamknięte mają rynek realnych nieruchomości, zakaz przemieszczania się będzie, to idealnie będą sobie flipować na tym.
I tak, i to jest też, to jest właśnie gra dla kobiet podobno. Kobiety lubią remontować, dekorować coś, prawda, to też może dobrze performować.
Tak, tak.
I Hunting Clash, czyli symulator polowania.
Polowania.
Jest taka też gierka, na którą ja czekałem z utęsknieniem, Go, Golf Rush, czyli symulator gry w golfa, ale tutaj no, szacunek, bo stwierdzili, że źle performuje, zgłaszają ludzie błędy, zastrzeżenia, więc oni to przekładają już któryś raz i, i teraz konsensus mówi, że jeszcze może gdzieś pod koniec roku będzie launch oficjalny tego Golf Rusha. Czyli mówimy tu już nie o jednej grze, ale o, o, o czterech łącznie, prawda, jak to wszystko wejdzie.
Mhm.
Potencjalne wejście na Chiny też może bardzo dużo pomóc, bo jednak w Chinach jest, jest największy rynek właśnie tych, tych, tych gier.
Gierek mobilnych.
Jako całość w ogóle jest, jest, jest największy, już przegonili Stany Zjednoczone, ale właśnie smartfony, bo to jest ten pierwszy wybór w Chinach. Smartfony. Nie każdy ma nawet komputer, czy w ogóle Azja, prawda? No, każdy ma smartfona, nie każdy nawet ma komputer, a poza tym w Chinach jest zakaz sprzedaży konsol, więc to jest albo pecetowy, albo smartfonowy rynek właśnie tylko.
O, to dlaczego jest zakaz sprzedaży konsol?
Nie mam pojęcia, wiesz, ochrona rynku, bo nie mają własnej, wiesz, jest albo Nintendo japońskie, albo amerykańskie dwa, tak?
Albo może... A, może właśnie.
Także yy, tak, yy, No play, tak, Sony to jest japońskie oczywiście i, i Nintendo, natomiast amerykański Xbox, więc może to jest ochrona własnego rynku.
No tak, P S i Xbox, no.
Jak się dorobią własnej, to będą sprzedawali. Tak.
Możliwe, no. W każdym razie te, ten, ten Square Games pod sześćset, sześćset czterdzieści trzy złote.
Tak. Tak, i tu technicznie też wybicie ładne jest z konsolidacji takiej bardzo długiej. Ja lubię takie, takie sytuacje, kiedy kurs, jak to się mówi, długo kisi się w miejscu, prawda? Nagle jest taki podskok, tak? Jest takie wybicie, bo to na, najczęściej są bardzo mocne ruchy w górę wtedy, prawda? Drugi podmiot, Biomet Lublin, no to ty, typowa covidówka, czyli pozycjonuje się tutaj pod, pod ten, ten, ten strach, panikę związaną z kowidem, mamy rekordy zakażeń, a jest to spółka, która opracowuje lek, terapię, bo to też jest kontrowersyjne, podobno nie jest to lekiem, bo to jest po prostu oczyszczone osocze, więc każdy, kto ma laboratorium, kto, kto ma technologię, może sobie taki, takie osocze oczyścić. Teoretycznie nie jest to nic jakby innowacyjnego, nazwijmy to, prawda? Natomiast no, analogiczny lek w Stanach Zjednoczonych jest warunkowo tak dopuszczony do, do terapii, podobno Trump nawet go pobierał, tak? I, i, i tutaj jedynym mankamentem jest to, że tego osocza jest mało, że pomimo tego, że zakażeń jest, du- jest dużo, to jednak ciężko jest pobrać dużą ilość i, i, i to jest ten mankament, tak? Że oni mają technologię, mogliby produkować dużo tych, tych, tych litrów, natomiast no, mało jest, mało, mało jest chętnych, być może jest to skomplikowane właśnie, jeżeli chodzi właśnie o, o pewność, czy ktoś ma jeszcze te antyciała, czy nie.
Mało jest chętnych ozdrowieńców, tak?
Szczerze powiem, nie znam się na tym. Tutaj jest typowo po prostu psychologia rynku, czyli zakładałem właśnie w połowie października, że może być druga fala taka brutalna, jeżeli chodzi o COVID, więc wybrałem sobie Biomet, tak?
Mhm.
Jeszcze tam brałem pod uwagę Inogen, z kolei to są testy na szybkie testy dosyć pewne, bo nie, nie antygenowe, tylko właśnie takie P C R jeden LAMP, tak?
Mhm.
Taka, taka technologia, czyli już dziewięćdziesiąt parę procent, a nie właśnie antygenowe, gdzie masz sześćdziesiąt procent, tylko to w sumie na podstawie oceny kogoś i jego gorączki, prawda.
Skuteczności.
Teraz jest, nie wiem, czy wiesz, że Amerykanie opatentowali analizę kaszlu, że podobno na podstawie kaszlu już wiadomo, że ktoś ma COVID, a nie zwykłą grypę, <laughs> także już masz sześćdziesiąt pewnie albo siedemdziesiąt procent skuteczności.
O proszę. Mhm, no tak.
Więc akurat, akurat ten podmiot Inogen podobno, tutaj cytuję prezesa, że właśnie ma ponad dziewięćdziesiąt parę procent skuteczności. Ale wracając tutaj do typów, no to zdecydowałem się na Biomet. Większa płynność, kandydat do awansu do WIG dwadzieścia, podobnie jak Ten Square Games, ja zapomniałem o tym powiedzieć, Ten Square Games ma szansę już awansu do WIG dwadzieścia w kolejnej normalnej rewizji. Nie, nie tak jak Allegro, że nagle wskoczyło, prawda, tylko Pewnie w marcu będzie kolejna rewizja i, i spełnia wszystkie kryteria free floatu, kapitalizacji i tak dalej. I podobnie Biomet właśnie, czyli może być powiew świeżości kolejny na, na, na dużym wigu.
A potem jeszcze E T F-y muszą kupić, tak?
<laughs>
Rozumiem. Jak mają ekspozycję na WIG dwadzieścia, to muszą E T F-y dokupić tę daną spółkę.
E, tak. E, to prawda, tak, bo one replikują skład WIG dwadzieścia. Jeszcze jest szansa, że Ten Square Games na przykład awansuje w tych międzynarodowych indeksach, właśnie wejdzie do M S C I Poland, do M S C I Emerging Markets, tak jak Allegro weszło i po prostu z automatu musiały te fundusze się doważyć, tak?
Mhm, mhm.
I, i, a nawet jak fundusz jest aktywny, no to jak on widzi, że jest w prestiżowym indeksie podmiot, no to kupuje go, prawda, jeżeli chce mieć ekspozycję na Polskę, no bo uważa, że skoro M S C I Morgan Stanley to wytypował, no to, to że to jest legitne, prawda, i to też bardzo pomaga właśnie w, w, w uzyskaniu większej płynności i w zainteresowaniu graczy.
Mhm, mhm.
To Biomet Lublin, przyznam szczerze, no ryzykowny papier. Może być ryzyko, jeżeli na przykład by zakażenia bardzo się obniżyły w Polsce, prawda? No jest hipotetycznie taka, taka szansa, że zejdziemy, nie wiem, poniżej dziesięciu tysięcy do, do kilku tysięcy, więc nie będzie aż takiej potrzeby tego, tego osocza, żeby, żeby na, na, na rynek zapewniać. No i trzeci podmiot to jest Mennica Skarbowa. Prezes był gościem podczas naszej konferencji Książęca Street, ostatnio online'owo oczywiście. I przyznam szczerze, że zachęcił mnie do, do, do spółki. Oczywiście ja tę decyzję podjąłem już wcześniej o tym, że Mennicę zostawiam. Natomiast no, popyt jest podobno gigantyczny. Polska, jeżeli chodzi o szacunki, ma wygenerować sprzedaż złota inwestycyjnego na poziomie pięciu ton w tym roku. Takie, takie są mniej więcej, nie wiadomo czy dojedziemy, ale w zeszłym roku były to dwie tony. Więc naprawdę gigantyczne, sto pięćdziesiąt procent, tak?
Mhm, mhm. Skok jest, no. No, pamiętam, że w kwietniu było, jakie było FOMO i wszyscy kupowali złoto i srebro. Wtedy ja sprzedawałem właśnie.
<laughs> Okej, <laughs> no to tak, jako rasowy spekulant, tak, że na euforii.
<laughs> Ale to właśnie tak sobie spekulant. I, I rzeczywiście dużo, dużo osób wtedy kupowało i wyprzedali się wszystko. Wszystko, co było na rynku, zeszło, nie? Wstrzymane były dostawy w ogóle, więc wiesz.
Tak, tak, ale okej. Ja wiem, że złoto może rosnąć albo może spaść, prawda, ale tutaj oni, ja, chodzi o obrót, tak, że zainteresowanie cały czas jest i podobno ustawiają się kolejki pod niektórymi punktami, a Mennica ostatnio otworzyła kolejny punkt fizyczny, prawda, więc to
O obrót chodzi, no. Bo nadal ta sprzedaż złota jest fizyczna, nie? Z rąk do rąk jest, bo online tam widziałem na tym, na tym wykładzie dwadzieścia procent, niecałe, niecałe, to jest online, a reszta to jest stacjonarnie.
osiem, no tak, tak, prawie dwadzieścia procent.
Ludzie wolą dalej kupić stacjonarnie niż online, żeby przywiózł kurier.
Tak, ale ja...
Więc o to mi chodzi, że, że im więcej punktów stacjonarnych, tym lepiej dla nich, tak?
Hmm, chyba tak, ale powiem Ci szczerze, że nawet się zdziwiłem, że osiemnaście, bo bodajże chyba to było osiemnaście procent jest online, bo szczerze powiem, nie wiem, czy bym zaryzykował zamówienia właśnie <laughs> przez internet, a, a, a tym bardziej te pokolenie moich rodziców to no, wolałoby się udać.
No tak. No osiem tysięcy złotych za, za uncję teraz.
Tak, tak, dokładnie.
Przelej to z, z banku, nie? To jest takie... A może bym dotknął, wiesz, to jest ten...
Tak, tak.
ten, ten...
Czy kurier dowiezie, czy nie, tak?
No, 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 no.
Czy ktoś go tam nie...
Kiedyś Przemek Słomski opowiadał, że, że kurier normalnie wypadła, wypadły mu z auta jakieś um, no, ta reklamówka, reklamówka z uncjami i ktoś przejechał po tym i normalnie były odciśnięte w tym papierze po prostu te uncje, nie?
Klejnoty. Aha.
No i, i ten, i zgubiona paczka była, taka ciekawostka.
Okej. Aha.
Także zdarzają się oczywiście zgubienia, ale zazwyczaj są one chronione, nie?
Ubezpieczone, tak. No, z pewnością tak.
Ubezpieczone.
Ale no ciekawy podmiot, no bo i wyniki też um, były bardzo obiecujące za e, pierwszy kwartał, pięć i pół miliona, potem rozczarowujące rynek, w tym mnie również tylko dwa i siedem, no ale to jest ponad osiem milionów w pierwszym półroczu.
W porównaniu do czterystu tysięcy, czterystu, czterysta czterdzieści tysięcy dochodu rok wcześniej, nie?
Tak. Z niskiej bazy bardzo. Ja teraz liczę tak bezpiecznie chyba po pięć milionów trzeci i czwarty kwartał, no bo to ssanie na złoto jest bardzo duże wciąż. Więc to jest jakieś osiemnaście milionów za cały rok. Przy kapitalizacji spółki sto sześćdziesiąt pięć milionów to C Z poniżej dziewięciu to uważam, że jest względnie tanio, jak na taką dosyć modną spółkę, no bo jednak złoto jest sexy, wróciło do łask inwestorów.
Mhm. No tak, bo im droższe, tym więcej osób kupuje, nie?
Myślę, że tak. I to też fajnie tam przedstawił właśnie prezes, że to są prezenty okolicznościowe, że można sobie zamówić tam właśnie na urodziny, na jakiś tam, nie wiem, jubileusz i tak dalej. Bardzo fajny, fajny pomysł moim zdaniem.
Ale a Mennica Polska na przykład już tak nie rośnie, nie? Tam jest kapitalizacja większa.
Ale Mennica Polska to teraz jest deweloper też, prawda, taki konglomerat się zrobił, że on to nie jest...
A no i bilety też sprzedają w automatach w Warszawie, w Z T M-ie.
Tak, tak.
A nikt nie jeździ teraz.
Mhm, mhm, że te złoto, <laughs> złoto nie stanowi dla nich chyba większości przychodów nawet.
Mhm, tego core biznesu, okej.
Mhm, ale sprzedali jeden przecinek cztery tony już w tym roku, dziewięćset kilo w pierwszym półroczu. Co w, co w tamtym roku cała Pols- w całej Polsce dwa, dwie tony sprzedano. Także no jest, jest ewidentnie trend w górę. Jak prezes pokazywał Niemcy, to jakaś petarda w ogóle. Do Niemiec to nam jeszcze brakuje kilkadziesiąt razy byśmy musieli.
No bo to wiedza, wiesz? Myślę, że po prostu Polacy dopiero się uczą gdzieś tam złota, srebra i tak dalej.
Mhm.
No to jest nadal trzy procent inwestorów, ile?
No, w Niemczech mają tą pamięć jakby przekazywane z dziadka, pradziadka pamięć o hiperinflacji i złoto wtedy uchroniło, ale giełda też, żeby tak przy okazji, nie?
cztery procent inwestorów? No.
Ale jak ktoś miał złoto, to nie stracił, no bo ono jakby odwzorowywało w cenie tą hiperinflację, więc być może właśnie opowieści dziadków <clears throat> powodują, że też i te pokolenie teraźniejsze i młodzież też kupuje złoto właśnie.
Ale to właśnie Niemcy, wydaje mi się, po prostu mają dojrzałość w rynku i tam po prostu jest więcej kapitału, więc więcej inwestorów i tak dalej też, nie?
Mm, tak.
No, a Polska dopiero gdzieś tam goni, nie? Gdzieś tam...
Polska na razie nieruchomości to jest najbardziej sexy dla Polaków, prawda?
No, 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 no.
Rozumieją nieruchomości i, i tak jak teraz nawet rozmawialiśmy przed od-, nagrywa-, nagrywaniem odcinka, to jest bilion złotych na lokatach I dwadzieścia, ponad dwadzieścia procent się interesuje nieruchomościami, a tylko sześć procent się interesuje giełdą. Także no, jedna piąta nieruchomościami to jest, jest, jest wciąż dwieście miliardów może pójść w nieruchomości.
I jeszcze dużo, dużo przed nami. Okej. I to wyobraź sobie, przesuńmy to do online, bo jeśli rynek nieruchomości będzie zarżnięty lockdownem, z zakazem przemieszczania się, ludzie przeniosą kapitał, kurde, coś trzeba kupić, nie?
Tylko sześćdziesiąt w akcji. Mhm.
Bo na przykład będzie spekulacja w, inter- w internecie oraz w telewizji, duża inflacja idzie, więc wejdą, kupią na giełdę, bo jest najprostsze wejście na rynek.
Tak.
Bo masz to w swoim banku, masz, wiesz, ja się w mBanku masz, się przelogowuję do tego, do, do systemu, nie?
Tak.
W X T B tak samo, bardzo prosto się wchodzi na rynek. Trudniej jest wejść w nieruchomości, bo jednak trzeba się gdzieś wybrać, coś trzeba obejrzeć, a jak będzie zakaz przemieszczania się, no to zarżnięty będzie rynek tak naprawdę.
Mhm. Tak, i kiedyś był zarzut, że te konto maklerskie to trzeba, nie wiem, tydzień otwierać, że a, na, a tak jak wspomniałeś w X T B, ja kiedyś w niedzielę i to po dwudziestej drugiej, pamiętam, mi to zajęło piętnaście minut chyba, bo trzeba tylko uwiarygodnić się, przesłać zdjęcie rachunku za prąd, żeby potwierdzić adres i, i dowód, tak?
Ja, ja tak mówiłem, no to jest było. Tak. No, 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 no i zdjęcie, no dowodu.
I ja byłem w szoku, że dosłownie w pięć minut była weryfikacja i mogłem już inwestować, nie?
Tak, tak, tak.
<laughs> To coś niesamowitego.
W dwa tysiące, dwa tysiące piętnastym pamiętam, że jeszcze wy-, wychodziłem do biura maklerskiego. Poszedłem wtedy.
Mhm. No, to kiedyś tak.
No ale to, to teraz to jest naprawdę ad hoc i od razu można wejść, więc ja sądzę, że oczywiście, ale tutaj tylko w timingu się, Albert, nie zgadzamy, nie? Ja, ja sądzę, że polską giełdę czekają naprawdę złota hossa, ale ja jeszcze sądzę, bo nie jestem na rynku taki, tak mocno zaangażowany, więc to jest życzenie myśleniowe, życzenie myśleniowe, także chciałbym, żeby była korekta, nie? Taka głęboka korekta tego deflacyjnego szoku, żebym wtedy mógł właśnie dokupić się. No mam kilka tam trochę akcji, wiesz, zinwestuję pięćset plus, ale to, to jest nic, nie?
No, ostatnio mieliśmy piękną korektę spadki na panice związanej z kowidem. Zamknięcie cmentarzy w piątek ubiegły. To się zbiegło się właśnie z dołkiem.
To też, też odbiło się w tej gospodarce?
No,
To, to nie o takim dołku mówię, o takim, takim właśnie marcowym jeszcze, wiesz, głębszym niż marcowe spadki, no.
no nie wiem, czy, czy takie nastąpi.
No dlatego
Wszystko jest możliwe, ale no tego nie wiemy, tak?
jeśli się to nie wydarzy w ciągu jednego roku, to, to wtedy będę łapał po prostu górne, nie? Wtedy podejrzewam, że jak, jak ja...
Mhm. Akcje, akcje, akcje są tanie. Ja powiem tak, że akcje polskie były tanie nawet przed kowidem jeszcze, czyli w zeszłym roku, bo były jedne z najtańszych na świecie, tylko wyprzedzała nas Rosja i Turcja.
Mhm.
Tam, gdzie właściwie no, rządzi dyktator, tak, jest y, dyktatura.
Jeden tu i tu, no.
No. Także myślę,
A teraz, teraz ciekawy jest, jestem, jak teraz są wyceniane tureckie akcje, podczas kiedy ta lira turecka traci tam już z osiem, z osiem lir tureckich za jednego dolara. Ona straciła tam połowę wartości w ciągu dwóch i pół roku. Więc ciekaw jestem, jak teraz są wyceniane właśnie, czy kapitał tak odpłynął od nawet tureckich akcji, że teraz warto by się wybrać w podróż do Turcji.
Ja pomimo wszystko bezpiecznie się czuję na własnym podwórku. <laughs>
No wiesz, to jest ciekawe właśnie, jak teraz są wyceniane te tureckie akcje. No polskie, no J S W ostatnio miało, tak? To, to co mam, to J S W.
Turcja dostała mocno, no bo też i turystyka padła, prawda?
No, tak.
To...
No i na, na granicy masz konflikt azerbejdżański z Armenią, i który jest też wspierany przez tureckie mhm.
A tak.
władze, nie? To też, wiesz, kapitał wtedy ucieka.
Z drugiej strony też na południu też są zaangażowani w Syrii z kolei.
No dokładnie, no.
Czyli dwa konflikty już, także no.
Więc... Także tutaj ciekawa a propos...
Konflikt ze Stanami.
Właśnie, Stany Zjednoczone, o tym jeszcze nie gadaliśmy.
Okej.
Mamy, yy, mamy to liczenie głosów yy, i jak tutaj sądzisz, czy będzie ten potwierdzony Biden będzie prezydentem? To jest taka, wiesz, jeszcze nie wiadomo do końca, ale już większość stanów jest potwierdzonych, jest po prostu półmetek już, znaczy nie finish, finish tych wyborów. No i ja mam taką teorię, że jednak Trump w jakiś magiczny sposób zostanie ogłoszony prezydentem na drugą kadencję i wtedy rynki polecą właśnie, bo wszyscy już liczą, że Biden będzie ze swoim stimulusem na trzy biliony dolarów. Taką mam teorię.
Ale tak naprawdę to Trump był preferowany przez rynek. Jak zrobiłem na mojej grupie na Facebooku sondaż, to zdecydowana, przygniatająca większość opowiedziała się za Trumpem, że Trump by był lepszy dla rynku, no bo on nie podnosi podatków, jest prorynkowy, probiznesowy, chyba najbardziej pro, probiznesowy prezydent w historii Stanów Zjednoczonych. Interesuje się giełdą, więc zależy mu, żeby giełda dobrze performowała, więc Biden jest o tyle korzystny, że inne sektory by zyskały. No bo jednak ten, tak jak mówisz, gigantyczny stymulus, no i ochrona zdrowia, ta Obamacare, więc wszystkie biotechnologiczne, farmaceutyczne poszły w górę bardziej.
Mhm. Cannabis, green energy.
<clears throat> Tak, Green Energy, nawet te marihuanowe właśnie spółki, one ładnie, ładnie, ładnie odbiły, ale kto wygra, to powiem szczerze, że nie wiem, bo takiej, tak wyrównanego wyścigu to ja sobie nie przypominam od czasu Gore'a z George'em Bushem juniorem, kiedy tam Gore nawet osobiście przeliczał te, te głosy, pamiętasz, i, i w końcu Sąd Najwyższy musiał wskazać, tak, na Florydzie, więc coś niesamowitego.
Mhm. Floryda, Floryda była.
Tu w Georgii, tak jak teraz rozmawiamy, to, to chyba tylko tysiąc głosów dzieli obu kandydatów. Niesamowita rzecz i, i niesamowity spektakl. W ogóle najwięcej wyborców w historii już Biden pozyskał, tak?
Tak, też, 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 też.
Więcej niż Obama.
Ale frekwencja była też największa.
Mhm.
Tak, kiedy to będziecie oglądać, to nie wiadomo, nie wiem, my nie wiemy, jaki jest wynik. Może jak wy już będziecie oglądać, to będziecie wiedzieć, jaki jest wynik po prostu wyborów. Więc no, zobaczymy. Ja sądzę, że w długim terminie nie będzie znaczenia, kto będzie prezydentem. Sądzę, że amerykańska giełda będzie dalej rosła.
Tak, oczywiście. Tak mi się wydaje. Przemie- przetasuje się kapitał, przejdzie z fangów na inne sektory, które będą bardziej sexy być może.
Tak, i ściągnie, i jeszcze ściągną kapitał z całego świata, dolarowy. Wszyscy będą szukali dolarów, ale to też po deflacyjnym szoku. To też tutaj...
Aczkolwiek taka teoria jest, ja akurat nie, nie skłaniam się ku takiej tezie, że właśnie jak wygra Biden, to kapitał będzie się przenosić chętniej na emerging markets.
Mhm.
Bo to będzie znaczyło już sufit w Stanach, prawda? Że Biden już będzie bardziej socjalistyczny, w kierunku Europy będzie szedł, w kierunku takiej Francji czy Niemiec socjalistycznych, prawda? I że kapitał będzie szukał właśnie ujścia w, do Chin. Bo nie wiem, czy wiesz, że w Chinach Jest taki indeks bezwzględny, tak, jakby nie, nie biorący pod, pod uwagę wag indeksu, czyli każda, indeks, każda spółka ma taki sam głos, jak gdyby, tak, taki indeks i on pobił szczyt historyczny ostatnio.
Mhm, mhm. O kurczę.
Także Chiny są na all-time high właśnie biorąc pod uwagę tą równą wagę każdej spółki, coś, coś niesamowitego i też, żeby się nie, nie pomylić, bo teraz takie, takie, takie giełdy jak Chiny to już nie, jest, nie są kopalnie, elektrownie głównie, tylko to są właśnie Alibaba, czy tam ten największy debiut w historii, ten Ant, prawda, który teraz ma wejść.
High-tech. Mhm.
To są, to są nowoczesne technologie. Czyli to już nie ma, niedługo nie będzie rozróżnienia emerging markets i, i, i develop, bo jakby udział w indeksie będzie podobny. U nas też się już powoli to przechyla, coraz lepiej jest, bo mamy już Allegro, mamy C D Projekt, wchodzi, niedługo Ten Square Games, być może Biomet Lublin, który jest biotechem, tak, i to też jakby ta szala prędzej czy później też na korzyść, być może wejdzie, nie wiem, w przyszłości eleven bit, Playway, kolejne gamingowe, nie?
No te, Ten Square, co mówisz? Moi drodzy, w drugim odcinku, który zobaczycie już niedługo, e, zrobimy to trochę bliżej premiery Cyberpunka. Zapytam się Alberta, jak rozgrywa, po prostu jak rozgrywa premierę Cyberpunka, więc w przyszłym tygodniu, we wtorek o dwunastej będzie ten odcinek. Zapraszam Was bardzo serdecznie i piszcie w komentarzu Wasze pytania i tak dalej. Zbierzemy to wszystko, zrobimy sobie Q and A bliżej końca roku. E, I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Ci, Albert.
Dzięki, z inwestorskim pozdrowieniem.
Więcej szczegółów w opisie, tam zapraszam Was do opisu, tam jest więcej napisane. Cześć! A więcej wolnościowej propagandy na veto kropka media. Nie zapomnij przeczytać opisu i zapraszamy do oglądania następnego materiału. Śmiało kliknij!